Siemaneczko, razem z małym lumpkiem, korzystając z tego, że mama jest u fryzjera, my idziemy sobie na spacerek. Chcę wam pokazać jedno piękne miejsce w parku w Killarney. Czekaj malutki, bo pan rowerkiem jedzie. Powiem wam, że mieszkałem tutaj w tym miasteczku Killarney przez ładne parę lat. A park, który tutaj jest, pomimo że byłem w nim tysiące razy, nigdy nie przestał mnie zachwycać, zaskakiwać. Po prostu uwielbiam to miejsce. Tak jak widać, ścieżki do chodzenia są wszędzie, przed nami góry. A za tymi drzewami, które widzicie teraz przed nami, kryje się miejsce, które chcę wam pokazać. Myślę, że co niektórym osobom może się to bardzo spodobać. Więc co? Bubuś, pomachaj wszystkim. Buziaczka wyślij. I idziemy dalej, tak?
Idziemy dalej.
No to widzimy się na miejscu. I powoli, powoli zbliżamy się do celu. Już za drzew widać ruiny MUCKROSS ABBEY, tak zwane, które chcę wam pokazać, a zwłaszcza to, co jest w środku. Nie jestem pewien, czy to są ruiny chyba starego klasztoru, o ile dobrze pamiętam. Można całe dookoła sobie obejść, można wejść do środka, także myślę, że to, co jest między murami, wam się spodoba. Kochani, wszędzie dookoła kwitnie lipa, unosi się przespaniały zapach. Mam nadzieję, że słyszycie te ptaki, które tu śpiewają. A my już jesteśmy przy samych ruinach. I zaraz pokażę wam, co tam takiego jest, co mi się osobiście bardzo podoba. Mały tu bryka, zadowolony.
Ze spacerku. Pogodę mamy dzisiaj przecudną, zresztą wczoraj była taka sama. Na nocce byłem pokopać z Damianem. Może nie powpadało nie wiadomo ile tych fantów, ale zacnie spędzony czas z fajnym człowiekiem, więc Damian, pozdrawiam cię serdecznie tutaj z tego miejsca. I co? Widzimy się już pod samymi ruinami. No jesteśmy już przy samych ruinach. Jak widać, ludzie siedzą sobie na słoneczku, korzystają z tej pogody, a my zaraz przez tą małą bramę, furtkę, jak to nazwać, nie wiem. Tak, tak jak mówiłem wcześniej, jest to stary klasztor. Z którego to jest roku? tysiąc pięćset czterdziesty pierwszy. Odnawiany był w tysiąc sześćset dwunastym. I zaraz pokażę wam, co jest w środku. A zwłaszcza chcę wam pokazać to. To nie jest tylko rysunek. Oczywiście, no jak to przy starych klasztorach bywa, jest też mały cmentarz. Mimo wieku całkiem zadbany. Ale spójrzcie na to, jak się prezentują wspaniale te ruiny. Zaraz wejdziemy do środka. Tam widać jezioro, na które też się pewnie przejdziemy. Czekajcie, Bubuś, chodź tutaj, nie wolno. Chodź, idziemy. Także widzimy się już w środku. No i kochani, my wchodzimy już do środka tychże ruin. Wszędzie dookoła są krypty, pozostałości po tych mnichach. Ja tutaj wam pokazałem też urywki cmentarza tego, który jest dookoła. Tak, żebyście zobaczyli, w jakim stanie to wszystko jest, jak jest zadbane, posprzątane, nie ma śmieci, nie ma nic, co niekiedy w Polsce, będąc w takich miejscach, przerażała mnie ilość śmieci. Zobaczcie, no oczywiście szyb dachu nie ma w większości z tych pomieszczeń, ale zobaczcie, mimo wszystko, jak na tak wiekowy pozostałości wiekowe po tym klasztorze, to wygląda to wszystko całkiem, całkiem, prawda? Zobaczcie sami. I całe dookoła można tutaj obejść, wejść, potem wejdziemy też do góry. Ale teraz zmierzamy nad, nie wiem, to chyba jest dziedziniec. Czekajcie, nie tędy, nie tędy, nie tędy, chociaż tędy też chyba przejdziemy. Tak, przejdziemy. Wszędzie pełno zakamarków. Tutaj trzeba się trochę pochylić, bo jest bardzo nisko.
Tutaj są schody do góry, którymi potem pójdziemy. A ja chcę wam pokazać to drzewo. Spójrzcie na to. Na dziedzińcu. Przepiękne po prostu drzewo. Nie wiem, co to jest za drzewo, ale ono jest tak zakręcone w taką spiralę. A tam potem do góry wejdziemy i zobaczycie to wszystko z góry. I idziemy do góry. Trochę schodów. Mały będzie miał wspinaczkę teraz. Przed chwilą spotkałem tu naszych rodaków, którzy przyjechali też do Killarney na wczasy. Są zachwyceni wręcz. Chodź malutki, chodź. Chodź, chodź. Zobaczcie. Takie małe widoki z góry tutaj. Sorry. Spójrzcie na to. Wszędzie zakamarki. Chodź, idziemy. Sorry. I jesteśmy już w górnej części tegoże klasztoru. Wszędzie można wejść, wszystko można obejrzeć. Zobaczcie, tyle lat, tyle lat. A to wszystko nadal stoi. No idź, Bubusiu, przejdź pierwszy. Daj rączkę, daj rączkę taty. Ja wiem, że to jest twoja rączka, ale tata ją potrzebuje trzymać. Trzeba patrzeć na małego, bo tutaj nie ma krat ani nic, więc spójrzcie. Boże jedyny, no. To jest właśnie to drzewo tutaj. Zobaczcie. Czy nie jest to piękny widok? Później spróbuję doczytać, tam na dole jest opisane to drzewo w ogóle. Co to jest w ogóle za drzewo, bo nie mam pojęcia, ale jest piękne po prostu. Zobaczcie, wszędzie dookoła posprzątane, czyściutko. Pomimo tego, że naprawdę przewija się tutaj ogrom ludzi. Każdego dnia, bez względu na pogodę. Wiem, że czasami nawet odbywają się tutaj różne eventy, takie jakby koncerty mnichów i takie rzeczy, więc naprawdę mega sprawa. I zaraz będziemy szli z powrotem na dół. Jesteśmy teraz w tej górnej części i spróbujemy wejść jeszcze na tą wieżę. O ile, ale chyba małego będą musiał wziąć na ręce. Także widzimy się już po drodze na górę. No i my na kolejnych schodach przeciskamy się przez te wolne, wolne, wąskie korytarzyki, bo tu jest dosłownie miejsca na jednego człowieka. Idziemy wyżej.
O, kolejne pomieszczenia. O, tutaj nawet szyba jest, zobaczcie. I tutaj też. Ale wyżej już niestety nie wejdziemy. Spójrzcie, jaki widok fajny. Bubuś, zobacz. Widziałeś, jak wysoko? Pokręcimy się troszkę. Powiem wam, że tych schodów tak może niewiele, ale naprawdę wąsko, jakie fajne tutaj echo. Puste ściany. Ale chłodek taki nawet przyjemny. Widać. Idziemy z powrotem. Bubusiu, zobaczymy jeszcze, co to za drzewo jest, tak? No to widzimy się przy kolejnej stacji. I teraz schodami w dół. Idę ostrożnie, bo mam małego na rękach. A tu sami zobaczcie, jaka jest spirala tych schodów kamiennych. Więc trzeba na nich bardzo uważać. Zwłaszcza z dzieckiem na ręku. Więc widzimy się już na dole. I tutaj macie taki jakby mały plan tego miejsca, tych ruin. Tutaj była kuchnia, tutaj pokój gościnny, tutaj główna hala, chór. A to drzewo to Yew Tree. Muszę zobaczyć, przetłumaczyć tą nazwę, bo powiem wam, że nie znam jej po prostu, więc zobaczymy, co to jest. Lecimy dalej. A my teraz przez leśną ścieżkę zmierzamy ku jezioru. Tak, żeby wam pokazać, jak piękne widoki są tutaj na góry. A naprawdę, naprawdę jest zacnie tutaj. W tym parku można spacerować godzinami, a nawet i dniami. I powiem, że potrzeba by około dwóch tygodni, żeby zobaczyć samo Killarney. Samo Killarney i okolice, park i tak dalej To jest naprawdę, trzeba poświęcić dużo czasu na to. Zapach siana, już pokoszone. Ptaszki śpiewają, słońce świeci, mały zadowolony. Czego chcieć więcej? A zaraz zobaczycie widok na jezioro. A ja powiem wam, że takie sianokosy, ten zapach, to wszystko bardzo kojarzy mi się z dzieciństwem, bo ja wychowałem się na wsi, więc te zapachy, to wszystko to, to po prostu wspomnienia, tak? No i zbliżamy się do jeziora, spójrzcie. A zobaczcie ten błękit, który nas dzisiaj otacza z każdej strony. Po prostu cudnie. Błękitna woda, błękitne niebo, brzyczenie pszczół, śpiew ptaków. No czego chcieć więcej? I takich dojść do jeziora tutaj jest po prostu cały ogrom. Czekaj, musimy się jakoś minąć, jest dość wąsko.
Zapraszam.
Oje.
Ja pierwsza.
I idziemy na chwilę nad wodę. Mały pewnie zacznie rzucać kamieniami do wody.
Ja pierwsza.
Już uwielbia to robić.
Ja pierwsza. Ja pierwsza.
I za chwilkę zobaczycie widok już nad samej wody. No i spójrzcie sami.
Idziemy po wodę. Tutaj.
Czy nie jest to zacny widok?
A chyba. Kaka. Kaki. Kaka buba.
Dai, dai. Me la fa una foto lì.
Kaka. Kaka.
Pięknie, prawda?
Intera, eh?
Spójrzcie na kolor tego drzewa. Krwiście czerwone liście. Całkiem fajny widoczek, prawda? Dookoła sama zieleń, a pośrodku nich taka czerwień. Też pięknie to wygląda. A tutaj jeszcze dzisiaj wrócę. Później, bo jedziemy jeszcze na plażę i na zakupy. Zobaczcie, ile lipy. Jak pięknie kwitnie, trzeba nazbierać, wysuszyć i będzie herbatka na zimę z lipy własnoręcznie zebranej. A taka herbatka, wiadomo, samo zdrowie. Gdybyście mogli poczuć ten zapach, który się tutaj unosi. Coś cudownego.